Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Walus, a to pierwszy odcinek i tak naprawdę pierwszy dzień nowego roku, także wszystkiego dobrego, słuchajcie. Dzisiaj podsumujemy sobie zarówno mojego YouTube'a, jak i TikToka, no i powiemy sobie, jakie tak mniej więcej mam cele na ten rok, generalnie co chcę zrobić w tym roku. Wiadomo, znaczy zazwyczaj moje plany się kończą, natomiast słuchajcie, będziemy próbować zrobić y, coś wielkiego, dużo, dużo, dużo rzeczy, tak więc oglądajcie do końca, zostawcie suba, lajka, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Natomiast zaczniemy sobie podsumowanie od TikToka, no ponieważ jeżeli ktoś mnie zna, dobrze wie, że ja TikTok mam po prostu w głębokim poważaniu, nie używam tej aplikacji w ogóle. E, jedyne co robię, kiedy wchodzę na TikToka, to wrzucam film i to jest tak naprawdę wszystko, co e, z TikTokiem robię. W ogóle tutaj można zmienić opis, e, bo już jest osiem tysięcy, także no. E, dobra, zacznijmy sobie podsumowanie. E, tak więc zobaczmy sobie, jak to pięknie tutaj nam wygląda. Ostatnie siedem dni, ten okres pomiędzy świętami a Nowym Rokiem, no to ludzie mają wolne, to tutaj tak widzicie naprawdę no spore, spore zaangażowanie i bardzo dużo wyświetleń. Nie ma tutaj jeszcze wyświetleń z trzydziestego pierwszego, więc te dane coś nie będą tak konkretnie ładnie zrobione. Natomiast, tak jak widzicie, to są ostatnie siedem dni, ale wejdziemy, słuchajcie, sobie w te ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli ostatni rok i zobaczmy, jak to wyglądało, a wyglądało to potężnie, po prostu wyglądało to potężnie. Milion dziewięćset tysięcy wyświetleń, jeżeli chodzi o samego TikToka, jedenaście wyświetlenia profilu akurat to jest, no myślę, mało ważne. Natomiast słuchajcie, polubienia sto cztery tysiące, no coś niesamowitego to jest. Komentarze pięć tysięcy czterysta, udostępnienia siedem tysięcy czterysta, aczkolwiek myślę, że i komentarze, znaczy komentarze spoko, ale udostępnienia no dają to, dają te zasięgi i tak dalej, natomiast no mało mnie to po prostu <laughs> obchodzi. Głównie skupiam się na wyświetleniach i na polubieniach, ponieważ naprawdę tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tutaj jakiś dzień, aczkolwiek ja wiem, co to jest za dzień. No drugiego maja akurat tutaj przypadł sto siedemdziesiąt jeden tysięcy wyświetleń w ciągu tego jednego dnia. Tutaj też film, który zrobił sto sześćdziesiąt siedem tysięcy jednego dnia. Ale dobra, słuchajcie, widzowie. E, czy ja tutaj całkowita liczba widzów, mogę to jakoś tam... To są chyba unikalni widzowie. Generalnie milion e, sto tysięcy, no powiem tak, jakbym tyle obserwacji zdobył w ciągu roku, to ciekawa sprawa by była. E, tutaj po prostu wybiło się mocno. Natomiast e, jak sobie widzę, że oglądali też i widzę tutaj Brawl Stars, to no dosyć mocno mnie to boli. No i dobra, słuchajcie, obserwujący, całkowita liczba obserwacji prawie pięć tysięcy, tak jak tutaj e, już było wiadome. E, pucie. Nie no, mocne, dobra, ale ostatnie siedem dni to jest, to jest ostatnie siedem dni, tak. <laughs> No co ty mówisz? <laughs> No dobra, słuchajcie, no co ja mogę wam powiedzieć? Tak bywa. Tu mamy cały rok, słuchajcie, i na początku roku, pierwszego stycznia w ogóle ładnie jest to podsumowane, było dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, także też giga mało brakowało do trzech tysięcy. W ogóle tak jak widzicie, tutaj spadały, a nie rosły i dopiero trzy tysiące tak naprawdę od pierwszego stycznia, gdzie brakowało nam czterech obserwujących, wbiliśmy je dopiero w kwietniu. <laughs> Także no coś niesamowitego, później to wszystko sobie pięknie rosło, więc no bardzo, bardzo jest mi miło, że taka sytuacja ma miejsce. Co my tutaj jeszcze mamy? E, okresy największej aktywności. Nie mam... Aha, bo to jakieś tam konkretne dni są. Okej. Konkretne godziny, no co ty gadasz? Lol. Dzień. Nie mam pojęcia, dobra. Mniejsza. E, <laughs> Mniejsza, bo się tutaj będę rozmyślać, w ogóle strasznie długo już to trwa, a nie chciałem, żeby ten odcinek był długi. Wiek, słuchajcie, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem procent, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć procent. Widzę, że gracze C S A dorośli. trzydzieści pięć, czterdzieści cztery, osiemnaście. Ewentualnie to jest taki wiek, który po prostu te małe dzieci wpisują. Najczęściej po prostu dlatego taki procent, aczkolwiek powiem tak, <laughs> czterdzieści pięć procent jest na propsie, nie? Lokalizacja w ogóle. Ciekawa sprawa, sześćdziesiąt pięć procent tylko Polska, z czego najwięcej Warszawa, Kraków, moje miasto, a zostałem tylko raz rozpoznany, więc halo, gdzie jesteście moi widzowie? <laughs> Mamy inne, mamy Brazylia, Egipt, nie, w ogóle Brazylia, czemu Brazylia? Bangladesz, no wiadomo, to jakieś tam tureckie i tak dalej, ale Egipt w ogóle, może ktoś na wakacjach był, bo tam jeden procent, no to tam po prostu jakaś większa grupa Polaków to sobie na wakacje polecieli, akurat się wyświetliłem, więc spoko, ale ta Brazylia ciekawa sprawa. <laughs> Dobra, generalnie to jest całe moje podsumowanie, jeżeli chodzi o TikToka. Dwa miliony wyświetleń, ja pierdolę, ale to słuchajcie, tak jak myślicie, że to jest dużo, przechodzimy, słuchajcie, na YouTube'a. Na YouTube'a, ale zanim generalnie sobie przejdziemy, chociaż nie, dobra, na koniec to powiem. Albo dobra, chuj, teraz to powiem. E, słuchajcie, generalnie w tym roku planuję trzysta sześćdziesiąt pięć dni daily, jeżeli chodzi o shortsy. E, wiadomo, że nie będę nagrywać każdego dnia jednego shortsa, bo bym się zarąbał, bo to po prostu no trzeba, wiadomo, poświęcić czas, robić shortsa tego, wymyślać pomysły, a tak to mogę sobie na przykład nagrać tam, nie wiem, dziesięć na zapas, już mam tydzień wolnego tak naprawdę od roboty, więc yy, no plan jest taki, żeby może nawet tutaj dobić do tysiąca filmów w ciągu ro- do końca roku. Taki jest plan, zobaczymy jak będzie, wydaje mi się, że raczej średnio. Natomiast, no, wydaje mi się, że jest to, jest to realne, tak więc, no, kibicujcie, trzymajcie kciuki. W ogóle wpadajcie na Discorda, link oczywiście w opisie, tam będzie sporo konkursików, tak więc wpadajcie. Natomiast, no słuchajcie, trzeba wam pokazać, co się zrobiło przez ten rok, bo to jest chore. W ogóle jeszcze taką małą ciekawostkę dam, że generalnie miałem zamykać kanał w tym roku.
e, w sensie w tym poprzednim. Natomiast e, po rzuceniu shortsów i po prostu po tym, jak zaczęło się to wszystko wybijać, gdzieś tam zyskałem dodatkowej motywacji i po prostu gdzieś tam chęci do nagrywania. Tak więc yy, tak naprawdę uratowaliście trochę ten kanał, więc dziękuję wam bardzo. A teraz przejdźmy sobie do YouTube Studio. Mamy ostatnie dwadzieścia osiem dni. No i tak widzicie, no spadek wyświetleń, no bo po prostu nic nie robię. Yy, wyświetlenie, znaczy no czas oglądania, no wszystko ma strzałki w dół generalnie, ze względu na to, że no nic nie robię, ale tak widzicie, dwadzieścia osiem dni, dwadzieścia dwa złote, więc mniej więcej złotówka dziennie jest utrzymywana, ponieważ no wiadomo, że w grudniu te pieniądze za wyświetlenia są większe. E, mniej niż zwykle, no po prostu no trzeba zacząć robić po prostu filmy. Nie ma w tym nic złego, że robisz sobie przerwę w publikowaniu. No i słuchajcie, to jest <laughs> to jest coś, co jest najpiękniejsze w tym wszystkim, także pamiętajcie, nic złego, że robicie sobie przerwę. E, no ale dobra, nikogo nie obchodzi dwadzieścia osiem dni, chociaż to całkiem zajebisty wynik, jak na dwadzieścia osiem dni nic nie robienia. E, natomiast przechodzimy, słuchajcie, sobie w ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni i tutaj się stanie magia, tak więc uwaga, trzy, cztery, czy wy wszystko będziecie widzieć w ogóle? Mogę tego jakoś tak zrobić, żebyście nie widzieli? Dobra, generalnie to nie da się tak zrobić fajnie, żeby te wyświetlenia i tak dalej były jakoś tak osobno, ewentualnie jakoś tam pokaż więcej i tak dalej, ale to nikogo nie obchodzi, że tak powiem. Dlatego zrobię sobie po prostu pokaż trzysta sześćdziesiąt pięć dni, nie będę wam przedłużać, tak więc uwaga, pyk! I mamy, słuchajcie, to, co po prostu <laughs> chyba najbardziej chcieliście. Generalnie właśnie chciałem sobie zobaczyć, czy będzie tutaj pokazana taka średnia, ale widzę, że nie ma. To więc słuchajcie, pokrótce, tak jak tam było milion, ile tam było? Milion dziewięćset, tak tutaj jest dwa miliony dziewięćset tysięcy, prawie trzy bańki. No tam trzy, no tam sto dwadzieścia tysięcy brakło, czyli tak na dobrą sprawę dwa miesiące nic nie robienia. <laughs> I by było, słuchajcie, trzy miliony. Natomiast naprawdę no kosmiczny wynik. Tak jak widzicie, tutaj odbiło i tak jak widzicie sto trzydzieści cztery tysiące. Kosmos. Czas oglądania dwadzieścia pięć tysięcy i to jest w godzinach, słuchajcie, dwadzieścia pięć tysięcy godzin. Ja tak sobie na szybko wam podsumuję. Generalnie, słuchajcie, dwadzieścia pięć tysięcy siedemset godzin to jest tysiąc siedemdziesiąt dni, co daje prawie trzy lata. No coś niesamowitego, <laughs> trzy lata oglądania w ciągu jednego roku. Kosmos, ale wiadomo, że to większość shortsy i tak dalej. Generalnie to dziewięćdziesiąt dziewięć procent prawdopodobnie to shortsy. E, subskrypcji dwa tysiące, słuchajcie, dziewięćset. E, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści nawet pokazuje, czyli prawie trzy koła subów, co dawałoby nam dziesięć koła w ogóle w następnym roku. No i myślę, że to jest najlepszy moment, żeby się przy tym zatrzymać, ponieważ powiem takie małe cele na ten rok. Ponieważ no tak jak wiecie, moim planem na dwa tysiące dwudziesty piąty jest zrobienie daily shortsów, tam TikToków, czyli po prostu codziennie jeden shorts, TikTok.
Natomiast no przez ten rok aż tak dużo tych filmów nie było, ponieważ słuchajcie, było dziewięć długich filmów i było osiemdziesiąt siedem shortsów. Tych fi-, tych shortsów będzie o trzysta prawie więcej, więc tych subów na dobrą sprawę jakby to szło proporcjonalnie, to jest w stanie tutaj <laughs> przyjść naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo, ponieważ prawie dziesięć koła. No nie dam sobie celu aż tam pod dwadzieścia tysięcy subów albo piętnaście. Moim celem fajnie by było, jakby tutaj się udało dziesięć bić i dam sobie po prostu mały cel, jeżeli chodzi o, yy, właśnie tutaj YouTube'a, czyli te dziesięć tysięcy. Natomiast jeżeli chodzi o TikToka, fajnie by było tam też dobić dziesięć tysięcy, czyli po prostu tak, żeby i YouTube, i TikTok miały ponad dziesięć tysięcy obserwujących, subskrypcji i tak dalej. E, myślę, że jest to w miarę realne, ze względu na to, że tutaj na YouTubie było ponad dziewięćdziesiąt filmów, dokładnie dziewięćdziesiąt sześć, z czego dziewięć długich i aż dzie-, i aż osiemdziesiąt siedem krótkich. Natomiast na TikToku tych shortsów było około pięćdziesięciu, ponieważ początkowo po prostu wrzucałem, e, shortsy tylko i wyłącznie na YouTube'a. Tak więc, e, no, tak to się wszystko ładnie, pięknie prezentuje, jeżeli chodzi o gdzieś tam moje plany. No, wydaje mi się, że te dziesięć tysięcy to raczej powinno się udać wbić. Natomiast, e, no, TikTok może być o wiele, wiele trudniejszy. No ale też nie chcę tutaj dawać nie wiadomo jak nierealnych celów. No ale dobra, ja, tak jak już widzicie, szacowane przychody za ten rok, czyli osiemset dwadzieścia cztery złote. E, bardzo fajne pieniążki, tak jak widzicie tutaj, e, dwadzieścia dziewięć złotych w ciągu jednego dnia, no jakby tak zarabiać codziennie, no to całkiem fajne pieniądze by się zrobiło, natomiast no jest to po prostu trudne przez content, który robię, bo jest to gaming. No ale wiecie, jakby na przykład robić, e, coś w stylu, że tam ciekawych rzeczy, które ułatwią ci życie i tak dalej, albo wiecie, no jakichś takich lifehacków i tak dalej, i tak dalej, to myślę, że tych wyświetleń, że po prostu dałoby się robić taki hajs po prostu każdego dnia i wyświetleń mnóstwo, bo ludzie by to po prostu oglądali. Natomiast po prostu ja chcę gdzieś tam zostać w C S-owych takich, yy, no ramach, no ten content się po prostu nie zmieni, tak więc jeżeli jesteście tutaj dla C S-a, to super, jak nie, no to <laughs> macie trochę problem. Natomiast pokażę wam pewną rzecz, yy, która po prostu potwierdzi moje słowa, że ten kanał miał się już zamykać, czyli po prostu jak wyglądały wyświetlenia na tym kanale yy, od początku roku. Jak widzicie, no nie dam rady złapać za bardzo pierwszego stycznia, natomiast od drugiego sobie zaczniemy, tak jak widzicie, to są czterdzieści cztery, tam trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt, czasem pięćdziesiąt, dwadzieścia, sto parę wyświetleń po prostu konkretnego jednego dnia. No jest to smutne, słuchajcie, że nagrywasz siedem lat, ponieważ kanał ma już osiem <laughs> i no robisz wyświetlenia rzędu tam czterdzieści wyświetleń na dzień, no jest to dosyć po prostu smutne. Natomiast, y, no tak jak widzicie, no tutaj zaczęły się gdzieś tam ratowanie kanału i wrzucanie shortsów. No i tak jak widzicie, tutaj już dwadzieścia tysięcy, tutaj w ogóle sto trzydzieści tysięcy. Y, no kosmos jakiś totalny. I tutaj kiedy nie nagrywałem, tak widzicie, no tutaj jeden film i to piosenka w ogóle wrzucona. Tutaj widzicie, no po trzy, dwa, cztery, pięć tysięcy, dwa tysiące, trzy tysiące i tak dalej. Tutaj znowu wróciło troszeczkę po dziesięć tysięcy, siedem tysięcy. Tutaj wróciłem znowu ponad dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, więc naprawdę coś przepięknego.
E, no i po prostu aż chce się to nagrywać. Tutaj nawet jak nie nagrywałem, to ponad te dwa tysiące, trzy tysiące cały czas było. E, no i tak widzicie, no tutaj były te czterdzieści pięćdziesiąt wyświetleń, a jak sobie wejdziemy tutaj w, e, wyświetlenia ostatnie sześćdziesiąt minut, słuchajcie, to jest sto siedemdziesiąt cztery wyświetlenia w ciągu ostatniej godziny, więc coś po prostu fenomenalnego. E, no jest to piękne, jest to piękne. Generalnie wiem, że strasznie przeciągam ten odcinek, bo już jest dwadzieścia minut na nagrywaniu, ja wam to potnę w fest, bo pierdolę od rzeczy. Ale słuchajcie, wejdziemy sobie w odbiorcy i tutaj pff, nie da się sprawdzić, okej. A jakiś taki ostatni miesiąc? O, jest miesiąc, słuchajcie. Powracający widzowie sto sześćdziesiąt sześć tysięcy, unikalni widzowie trzysta czterdzieści jeden, także bardzo, bardzo fajnie, że was tyle jest. Natomiast chciałbym zobaczyć, jakie kraje mnie oglądają. No i mam, słuchajcie, mam e, widzowie bez subskrypcji dziewięćdziesiąt osiem procent, słuchajcie, dziewięćdziesiąt osiem procent, ja pierdolę, to skoro jeden przecinek sześć to jest tam powiedzmy trzy tysiące, chore liczby, słuchajcie, to są chore liczby, subujcie, proszę. E, dobra, e, główny region, słuchajcie, Polska, Niemcy, Holandia, Wielka Brytania, Norwegia, to tam w jakichś małych procentach. No słuchajcie, no tak widzicie, Polska, Niemcy, Holandia, Wielka Brytania, Norwegia, więc jeżeli ktoś sugerował, że mam jakieś wyświetlenia z Turcji czy z Chin, no to <laughs> hehe. Jedynie co to jakieś Niemcy, Holandia i tak dalej, także pozdrawiam moich zagranicznych y, fanów, wiem, że tutaj gdzieś jesteście, w sensie fanów to chyba mocne słowo. Natomiast jeżeli chodzi o wiek i płeć, no to mamy tutaj, yy, no powiem tak, szacun dla was pięć procent kobiet, płeć nieokreślona. Yy, no, idziemy sobie, słuchajcie, tutaj trzynaście siedemnaście, jest jakiś procent, słuchajcie, osiemnaście dwadzieścia cztery, no tutaj już mocna grupa, <laughs> to, to ludzie, nie wierzę, tutaj po prostu biorą sobie ludzie i oglądają, po prostu wpisali sobie randomowy wiek. I co? Widzimy się, słuchajcie, codziennie. Nie mam, słuchajcie, konkretnej godziny, o której będę wstawiać yy, filmy, tak więc generalnie, no, oczekujcie, że one będą. Nie mam pojęcia dokładnie o której, zazwyczaj koło pewnie tam osiemnastej, szesnastej, pewnie jakieś tam siedemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej, coś takiego, e, ponieważ no też jak sobie tutaj wejdziemy w odbiorcy, no to tak jak widzicie tutaj godziny poranne pokazuję po prostu tam, gdzie bardziej różowo, fioletowo, no to po prostu fioletowo, nie różowo. E, tutaj gdzie ten jaśniejszy kolorek, to po prostu ogląda większość moich widzów, no i tutaj widzicie godzina osiemnasta, tutaj dziewiętnasta, no dziewiętnasta w każdym dniu jest was po prostu od groma, tutaj trochę wcześniej, tutaj trochę później, no niedziela wiadomo, nie, bo to jest cały dzień, tam od trzynastej sobie wstajecie, no i już siedzicie, tak więc w niedzielę może wcześniej, w niedzielę może tam, nie wiem, piętnasta się wrzuci, sobota może też i tak dalej, i tak dalej, no nie będzie konkretnej godziny, tak więc, no cóż, słuchajcie, to by było na tyle, dzięki wielkie za oglądanie, no i co, widzimy się codziennie, cześć!